Siema, szczęść Boże, mafie służby loże. Momencik, tylko se fajeczkę odpalę. Dzisiaj tutaj takie nudne podsumowania. Troszeczkę będę skaczał z tematu na temat, czyli trochę o służbach mundurowych, bo tam narzekają, że jest kilkanaście tysięcy wakatów. Nie używają słów, że brakuje tam 500 czy 600 osób do pracy, tylko mówią, że kilkanaście tysięcy wakatów, czyli że ten strajk policji, szczęść Boże, mafie służby loże, no nie, nie szczęść Boże, mafie służby loże, czyli że ten strajk policji nie było po to robione, ten cichy strajk, że policji jest za dużo i gdzieś tam się pieniądze marnują, bo w każdej branży są patologie, nie ma to znaczenia, czy klery, czy dziennikarze, czy kurwa szkoła, czy policja, wszędzie są, były i będą patologie. No ale tutaj już zrozumiałem ten motyw, dlaczego był ten cichy strajk najpierw policji, a później ten sędziów. No bo jest urzędowa patologia, no bo konkretnie spierdolone są pewne ustawy w Sejmie czy w Senacie i parę dni temu CBA, czyli Centralne Biuro Antykorupcyjne, zjebanego prezydenta Warszawy, tego starego komucha, który wkurwiał kibiców w całym Śląsku, zjebany łysy chuj, zaaresztowali, bo chcą wyjaśnić to całe Kolegium Humanium. Co to jest Kolegium Humanium? Jeden wielka pierdolona korupcja i nepotyzm w chuj. Całą instytucję trzeba kurwa zlikwidować do zera i kurwa budować od początku, albo po prostu zlikwidować cały budynek, kurwa, wyczyścić wszystko i wszystkich, kurwa, to wtedy dopiero może będą jakieś realne zmiany. No i jest taka sytuacja, że ten strajk, cichy strajk, że to powolutku się naprawia, że to jednak nie o to chodzi, że jest za dużo policjantów w Polsce i że tam się kurwa im pierdy w dupach kręcą, tylko że jest na odwrót sytuacja, że jest za dużo przestępczości i za mało policjantów, czyli już teraz pierdolec z ministerstwa i administracji i inne kulawe durnie od tak zwanej rekrutacji poszli kurwa po rozum do głowy i zaczynają doceniać pracę starszych i doświadczonych funkcjonariuszy i ułatwiają drogę tym nowym gliniarzom czy tam studentom policji, żeby szybciej, że tak powiem, do roboty poszli. No dobrze, kurwa, cieszę się, no. Wreszcie was, kurwa, brzydko powiedziawszy, Duch Święty was wreszcie oświecił i rozum wam wraca do głowy. Trzeba było strajkować i ten, bo inaczej się nie da. No bo to jest taki kraj, że tylko strajkiem, przemocą i brzydko powiedziawszy rozjebaniem komuś ryja da się pewne rzeczy normalne wrócić wam rozum. To jest oczywiście ważne, bo tych wszystkiego jest w Polsce za mało. Wojska, policji i straży pożarnej, mi chodzi o staff, czyli o ludzi. I to jest taki rodzaj pracy lub ten rodzaj problemów nie rozwiążą pieniądze. To znaczy, że tutaj muszą być kadry, muszą być ludzie, musi być zaangażowanie. Ja kiedyś wam taki powiem przypadek, też nie powiem gdzie, w jakiej firmie, w jakim kraju, no nie powiem wam tylko, że nie było w Polsce, ale mieliśmy problem, ja osobiście też kreowałem próbę rozwiązania tej sytuacji. W pewnej firmie, w innym kraju, ale w pewnej firmie korporacja zaatakowała, że tak powiem, mnie i całą moją drużynę klinerską i sobie zaczęła wymagać od cleanerów, czyli od ludzi, którzy sprzątają, że tak powiem, pociągi, bo ja pociągi sprzątałem, bilety dodatkowe dla pracowników. I to wkurwiło wszystkich pracowników, bo sobie ten czy tamten głupi kutas, chciwa świnia, zażądał biletów od pracowników, którzy de facto gówna ludzkie sprzątali, że tak powiem, ze wszystkich stacji, kurwa, w pewnym mieście. I widzieliśmy od wewnątrz, że tak powiem, publiczne rejony pociągów i stacji kolejowych w taki sposób, że nawet, kurwa, policja nie jest w stanie tego ogarnąć. No ale widzieliśmy pewne rzeczy od wewnątrz, że głowa mała. No i jeden z gnojków, kierowników, bo to oczywiście stare grubasy przy kasie, czyli zjebane kierownictwo, zaczęło atakować naszą, czy w sumie firmy zaatakowali i zażądali biletów. No to żeśmy się w końcu wkurwili, bo my mało zarabialiśmy, to była najniższa krajowa tam brytyjska i wystosowaliśmy ciche pismo, że jeżeli nie odpierdolą się od nas, to będzie kurwa strajk. I oni pierwszy postulat strajkujących zignorowali i faktycznie przez 3 dni połowę staffu klinujących, czyli pracujących cleanerów, przestało przychodzić do pracy. I syf już tylko po jednym dniu, czyli minęło tylko 48 godzin i, że tak powiem, syf, brud, obsrane kible, rozjebane stacje i wszelkiego maści, że tak powiem, shit. A w Londynie, wierzcie mi, dużo pociągi znacznie częściej jeżdżą niż w Warszawie. Był tak duży, że kierownik zmiękł. I już się odpierdolił raz na zawsze.
Od firm tak zwanych podwykonawców. <coughs> Bo był głupim chujem chciwym na pieniądze i nie potrafił kurwa jednego kurwa zjebanego przepisu wydrukować sobie w komputerku i w mózgu, żeby się po prostu odpierdolił od zwykłych ludzi i zamiast, żeby nie utrudniał im pracy, nie? Tylko ułatwiał pracę, a nie utrudniał pracę. Więc wystarczyło tylko w sumie 48 godzin grubszego strajku i to kierownictwo zostało, brzydko powiedziawszy, zajebane w stos skargami od klientów za to, że jest brud totalny. I gdyby zwyczajni ludzie dowiedzieli się, dlaczego jest taki brud, dlaczego jest taki strajk, no to, że brzydko powiedziawszy, kierownik został zalany, czyli tam jakiś pseudowłaściciel tych stacji został tak zalany hejtem od zwykłych Brytyjczyków, od zwykłych ludzi, że kurwa nawet gazety o tym pisały. Więc tak to niestety działa, że czasami trzeba przestać pracować i dobrze zastrajkować, to wtedy te tak zwane grubasy przy kasie, czyli skorumpowane skurwysyny, załogane świnie, które myślą, że kurwa pieniążki kurwa z nieba spadają ludziom na głowę. Szybko im się kurwa zmienia myślenie i natychmiast kurwa wycofują się ze swoich gównianych pomysłów. No ale niestety, taki jest świat. Takie jest życie, taki jest świat i naprawdę no niektórych rzeczy nie da się zmienić, jeśli nie będzie właśnie poważnego strajku, czy poważnego zaangażowania, czy brzydko powiedziawszy rozjebanych ryjów, czy jak trzeba będzie, to i benzyną kurwa biuro trzeba podpalić. Bo jest kurwa korupcji za dużo. Więc z jednej strony jest to dobra wiadomość, że kilkanaście tysięcy, że to wasze szefostwo, czyli całe to Ministerstwo Spraw i Administracji poszło wreszcie po rozum do głowy i tam kurwa zaczynają ułatwiać gliniarzom pewne rzeczy, ale z drugiej strony, jak ja piszę, że jest kilkanaście tysięcy, że tak powiem, wakatów do wzięcia i nikt nie chce pracować, czyli że no załóżmy brakuje w tej chwili, nie wiem, 10 tysięcy policjantów w Polsce, albo i 20 tysięcy policjantów w Polsce, a nowych zatrudnicie może, nie wiem, może 1000, może 2000 na rok, na jeden sezon. I jak rozwiązać tego rodzaju problemy? No nie rozwiążecie, dopóki nie uzmysłowicie sobie, że zwykli ludzie po tak zwanej covidozo korupcji, czyli po tym jak, no niestety jest to zbiorowa odpowiedzialność, czyli po tym jak, no nazwijmy to sprawy po imieniu, popierdolona masoneria zaczęła pierdolić same kłamstwa i brednie na temat żydowirusa i korporacji Pfizer, to policja wkurwiła cały naród. I od tamtej pory Gliniarze, czyli wszystko co związane z policją, cierpią na brak wakatów, bo wielu mądrych i uczciwych ludzi odeszło z policji zaraz właśnie po tej akcji z covidozo-korupcją. A z drugiej strony ci, którzy na przykład mieli plany zapisać się do policji, to te plany zmienili i poszli pracować gdzie indziej, na przykład, nie wiem, do wojska, do dziennikarzy, kurwa wszędzie gdzie indziej, byleby nie do policji. I to jest sedno sprawy. Dlaczego nowi ludzie, czy młodzi ludzie, czy studenci, czyli, że tak powiem, świeże mięso do roboty, nie chce iść pracować do policji? Boście kurwa system spierdolili i jest to wina waszych zjebanych ministrów i waszych komendantów, waszych polityków. Wasze kierownictwo spierdoliło rynek pracy. I to trzeba wreszcie nazwać po imieniu. I odpowiedzialnych ludzi za tą czy za tamtą sytuację, która kreuje patologię, że brakuje kilkanaście tysięcy wakatów, to tych czy tamtych tak zwanych kierowników czy komendantów macie wypierdolić do dymisji. I pod sąd, i mają nigdy nie wracać do tak zwanych publicznych czy tam miejsc pracy związanych z rządem. I to jest cała filozofia i to jest tak proste jak konstrukcja dupy, fiuta, wypłaty i gdzie pieniądze są za las. I nigdy nie było i nigdy nie będzie inaczej. Więc nie rozwiążecie tego głównego problemu, czyli dlaczego na przykład kilkanaście tysięcy wakatów brakuje. I wszyscy inni, i brak tego, że na przykład na 100 zgłoszeń kryminalnych rozwiązywanych jest załóżmy 15, 20 jest w kolejce, a 30 będzie umorzonych i mafia szaleje i burdel to jest w kraju. No to się was pytam, u podstaw, kurwa. Kiedy będzie wolna broń krótka, bez zezwolenia od policji? Kiedy zmienicie kodeks karny, kara śmierci ma wrócić do konstytucji, do kodeksu karnego? I kiedy ludzi odpowiedzialnych za lockdown wstawicie wreszcie pod sądem, a nie do Sejmu czy do Senatu i tak dalej. I im bardziej będziecie unikać odpowiedzialności, że nie ma pierdolenia, jeżeli jakiś polityk jest masonem, to ma siedzieć w więzieniu, jeżeli jakiś komendant policji to oszust, a nie komendant, to ma wypierdalać do dymisji. Jeśli jakiś prokurator kłamie w sądzie, to ma wypierdalać do dymisji albo sam stanąć pod sądem i tyle w temacie. Jeżeli tego nie zmienicie, ale nie chcecie tego zmieniać, bo od wielu lat tego nie chcecie zmieniać, tych najważniejszych spraw, no to nic się w kraju nie zmieni. Nic, kurwa. I jedną z takich afer która szykuje się, nie wiadomo, czy ta afera będzie pozamiatana pod dywan, czy będzie na poważnie odpowiedzialność. Wyszła ta afera z radarami, czyli to, co mówi teraz NIK, czyli Najwyższa Izba Kontroli, że jakieś 30 albo 40 tysięcy lewych mandatów wystawiacie i kurwa urzędnicy pierdolą, że nie wiedzą, o co chodzi. Że taka czy nie inna radary, tak zwane fotoradary są nielegalne. No to zlikwidujcie te jebane fotoradary do skutku i tyle. Zlikwidujcie fotoradary, załóżmy na rok i wtedy zobaczymy, czy będzie więcej przestępstw na drodze, czy mniej. I tyle, bo musicie to zrozumieć, że jak ta czy tamta firma kłamie, to właściciele tej firmy mają być pod sądem albo wszystkie ten ludzie z tym czy z tamtym związani mają po prostu wypierdalać, kurwa, kontrakt ma być zerwany, mają siedzieć w więzieniu. A te dwa lub trzy raporty, które w tej chwili szykuje NIK, czyli Najwyższa Izba Kontroli, jedna związana z lasami, a druga związana z tymi radarami, no to to jest kolejny, kurwa, skandal jak chuj na kilometr, chuj długi jak sosna, korupcja jak chuj, będzie trawa szybciej rosła. Czemu tak ciężko wam to zrozumieć? Gdzie jest prokuratura, gdzie jest prezydent, gdzie jest sąd? No i tak w kółko z wami, więc to, tak to działa, no i ten. Tylko że ja wiem, jak działa też rekrutacja, bo możecie mi wierzyć lub nie, ale widziałem naprawdę pewne rzeczy związane z rekrutacją. Ja wiem, że to nie jest proste. Właściwie w ogóle powinien powstać cały nowy zawód w Polsce, rekrutator. Bo że kogoś zatrudnić jest naprawdę ciężko, to nie jest prosta rzecz. Tu wymaga dużo czasu, inteligencji, nakładu i to też nie daje żadnego sukcesu. To, że znajdziesz pracowników na swoją firmę czy na swój wydział, wcale to nie oznacza, że oni będą ci pracować przez 5 lat, nawet jeśli warunki są sprzyjające. Może być dokładnie na odwrót, okaże się, że jakiś taki czy nie inny chujowy przepis sprawia, że 100 czy 200 ludzi kurwa z całego miasta w ogóle nie chce wracać do tematu, bo jest chujowy, bo przepis prawny jest zjebany. No to wtedy ludzie nie będą pracować i chuj. I tyle. I koniec, kurwa, w temacie. Dlatego, że jeżeli musicie to zrozumieć, jeżeli młodzież polska czyta, jakiś młodzi ludzie czytają takie afery, że wasz prezydent, kurwa, fałszuje dokumenty, CBA go łapie, a w sądach pierdolą brednie, że nie wiedzą, co to jest korupcja i młodzież to widzi, no to potem później taki młody człowiek jak widzi takie rzeczy, afery w kraju i później, że widzi, że się nie da zgłosić do policji tego czy tamtego, to na pewno nie pójdzie pracować do policji.
Bo ludzie nie są głupi, kurwa. Wy nie róbcie, kurwa, z ludzi idiotów. Więc jeżeli chcecie, jeżeli to nagranie dojdzie do wojska, do SKW, do prokuratury, bo wiecie, czym akurat ja się zajmuję i tak dalej znowu. Jeżeli chcecie rozwiązać akurat ten problem, czyli że 10 tysięcy wakatów na policji do wzięcia i kurwa burdel narasta, jest coraz więcej takich sytuacji, no to pierwsza sprawa, do wszystkich szkół średnich i maturalnych musi wrócić przysposobienie obronne jako przedmiot z możliwością awansu. Czyli jeśli ktoś dobrze się uczy, załóżmy, przysposobienia obronnego, to powinien dostawać jeszcze nagrody, kurwa, jakieś tam z MEN-u, czyli z Ministerstwa Edukacji Narodowej. Żeby to dla pracodawcy było ważne. A wy tego, kurwa, od 30 lat nie robicie. Co robi wasi pierdolcy z MEN-u? No kurwa, pierdolą, że walenie konia, że będą dzieci, kurwa, sataniści z LGBT, dzieci będą, kurwa, edukować na temat walenia konia i, kurwa, i lizania cipek, kurwa. Że masturbacja jest zdrowotnie fajna. To robią wasi popierdoleni psychopaci z Ministerstwa Edukacji Narodowej, tak? Masturbacją się zajmują. No nie pojebało was, tych waszych zjebanych urzędników, kurwa, tych waszych ministrów odjebanych od rozumów, tą waszą, kurwa, klasę polityczną, pierdolonych masonów, psychopatów? Wypierdalać ich do dymisji na sznur albo lać ich benzyną. To wtedy, kurwa, problemy się szybciej wyjaśnią, naprawią. Gdzie jest prokuratura, się pytam. Gdzie jest prokuratura, się pytam. Więc NIK, czyli Najwyższa Izba Kontroli, jeszcze chyba w tym roku kalendarzowym dwie lub trzy grubsze afery będą. A jak nie, no to w styczniu, nie? Czyli w przyszłym roku już po świętach, nie? I kto jest odpowiedzialny za taki patologiczny stan w kraju? Że za niedługo NIK za parę miesięcy znów powie, że kurwa 3 miliardy lewo pieniędzy poszło w chuj nie wiadomo gdzie, robota stoi, pieniądze kurwa znikły, chuj bury jak sosna, będzie trawa szybciej rosła, trzy afery się szykują kolejne w Polsce. I kto jest kurwa za to odpowiedzialny? Hakerzy? To może hakerzy to kurwa zhakowali cały bank, tak? Resztę macie po e-mailach i kurwa, i radzę wam brać na poważnie rzeczy te, bo burdel w kraju narasta. Jeżeli to jest prawdą, a jest to kurwa poważną prawdą, że jest kilkanaście tysięcy kurwa, nie kilka tysięcy, tylko kilkanaście tysięcy brakuje policjantów w całym kraju i ogólnie jako służba zawodowa mają przejebane i będą mieć przejebane, to macie zmienić kodeks karny, kurwa debile!
To się szybko sprawy zaczną wyjaśniać i będzie więcej ludzi się zainteresuje kryminologią w kraju. Czy tak ciężko to zrozumieć? Ja nie wiem, czy to jest kurwa tak ciężko wam zrozumieć.